Drodzy Państwo, chcemy e, upomnieć się, dopomnieć się o prawdę, e, o rzetelność od ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego, bo jak Państwo wiedzą, Telewizja Republika ujawniła informację, że prokurator generalny, minister sprawiedliwości Adam Bodnar podał w swoim oświadczeniu majątkowym, właściwie nie podał, mieszkania, które jest według ksiąg wieczystych, do którego ma prawo właścicielskie, lokatorskie prawo do lokalu. Adam Bodnar po tym ujawnieniu o zatajeniu w oświadczeniu majątkowym mieszkania, które może być warte nawet dwa miliony złotych, mieszkania w Warszawie, wrzucił oświadczenie na portal X, na Twitter, gdzie wskazuje, daje postanowienie sądowe i wskazuje jakieś tam działania podjęte ze swoją byłą żoną. I drodzy Państwo, te oświadczenie Adama Bodnara wzbudziło jeszcze więcej wątpliwości, wzbudziło e, kolejne znaki zapytania, dlatego żądamy wyjaśnień i w związku z tym, że żądamy wyjaśnień, drodzy Państwo, e, wzywamy Adama Bodnara do tego, żeby w parlamencie wyjaśnił dokładnie te sprawy, żeby w parlamencie złożył wyjaśnienia i chcę Państwa poinformować, że Kancelaria Sejmu zażądała obecności, skierowała do Adama Bodnara pismo, w którym informuje go o jego zaproszeniu, obecności, żądaniu obecności na środę na dziesiątą trzydzieści.